Mój kamrat i jejigo dijyta.
Dawno nie pisał o cufalach, które mi się przitrefiają wele mojej sieni. Ale teraz muszę wspomnieć fal ze łońskiego tydnia. Wylazowałem, jak to mam we zwyku, na laga bieru do mojego szynku i łoros sztopnął ci mnie kamrat Janurcyny i Peter, którego już pieronym dawno nie widział. Miał ci on takie zaślimtane od cygaretowego smądu i zbroniotniałe od niemocnych leberków ślepia, a ku temu jeszcze stopierońsko zachlapociały głos. Te, Ojgyn, a żyjesz to jeszcze? Napaszcznął mnie na winklu Krojcki. A no Peter żyje, tela, co co to jest za życie chopa na pensji, odrzeknąłem. Ja, ja, ale dobrze wyglądasz. Miarkuja, co ci się darzy, abo chocia moż rot, bier, fanzoli jak zawdy Peter. Widza, co można wygibis, a i u golaca byłeś, a? No sztimuj, ale pewnikiem ty nie chciałeś mi o tym godać, odrzeknąłem mu jest deczko znerwowany. Godaj, co tam u cię słychować. Wiesz, Ojgyn, te do, do teroski nie poradza się spamiętać po takim jednym stopierońsko szpasownym cufalu, który mi się przitrefił niedawno. No godnie godaj, co to takiego ci się Ano wiesz, Ojgyn, mom psioka. Poszołek, co by sprawić mu ze dwa, trzy pakiety tego modernego jakiegoś takiego, no to psioku. Ten pieroński gizdoń i no takie maszkyty żre. A jest już półtora roku stary. No i coś mi ta łosprowka wygląda na dłuższą. Wleziemy rein do szynku, obsztalujesz po ladze, czemu jomu mochentolowi fundować i możesz dać się osprawiać. Wleziśmy rein, pejszter osztalowo po zajdlu piwa i ku temu po sznapsie, ziclimy się na lufcie, no i słucham, co też mi to, to będzie fabulą ten mój kamrat. Wiesz, Ojgyn, stanąłem ze tym sprawunkiem, ze tymi takie, i tym, no, futrym dla psioków, weraj do kasy, kej łoros jakosik baba za moimi plecoma pyta się mnie, eźli jo mum psa. No coż tyż to za pytanie? No i markiruję, że mnie to interesuje. Jo, wiesz, Ojgyn, bez, tak bez dłuższego medikowania odrzeknąłem i że nie, ino razinku napocznął wywija, wywołano dieta, co by mało wiele ściepnąć ze basiska, czego ale nie miał robić, bo wylandowałem ci we lazarycie na ojomie. Toś to wystudierował, Peter. To jest se nic, Ojgyn. Powiedziałem tej babie, i że tak po prawdzie ściepnąłem ze dwadzieścia kilo ze basiska, tela co chnetki łocusił się za rozmaitymi jegłami, rukami powstyrkowany, powstyrkanymi byle kaj na tym ojomie. Ale dieta jest fajnisto. Ino trzeba zawdy wylazować ze chałupy, ze kabzami naladowanymi do pełna tymi klumpkami i czkać je, kej człowiek napoczyna mieć głód. Bo to ci jest jodło, w które mowesia wszystkie tajle, których potrza do zdrowego życia. I by ta dieta dalszy używać. <laughs> Hopie, Aleś to zagiździł. No i co dalszy? Pytałem go i owszalowej teraz o poladze bił. Wiesz, Ojgyn, wszystkie ludzie we tej raji byli ocałbrowane moją łosprowką, a osobliwie srory chłop, który stał za tą wraziecką babą i ba mało mu basisko nie pukło ze śmiechu. A ta baba nie dała pokój i dalszy ci mnie pytał. A oni wylandowali na tym ojomie skuli tego, i żeście się zagidzili, zatruli tym jodłem dla pcioków, ja? Nie, nie, paniczko, to skuli tego, i że siednął se na wele borsztajnu na ulicy i napocznął się lizać te swoje przyrodzeni. I w ten czas ci mnie prasknął auto. Zderkujcie, Peter, aleś to namy. Ja, ja, Ojgyn. Ale najgorzej było ze tym istnym, co stał za tą babą. Po niego musiała przyjechać waleska, takie pogotowie ratunkowe, bo blank ci się nie poradził ze śmiechu spamiętać. Ojgyn z Pnioków.